Sterowanie pilotem przy pomocy MIDI. Włączenie dźwięku. OK i wyłączenie. Przesunięcie o pół tonu do góry lub całą oktawę do góry. O pół tonu do dołu lub całą oktawę do dołu. I wyłączenie. Można przesunąć oktawami do samego dołu i włączyć. Słyszymy najniższy dźwięk. Oktawę do góry i oktawę do góry. Po osiągnięciu najniższego dźwięku system zatrzymuje się na pierwszym C. Drugie C, trzecie C. Można dodać górną oktawę V+ lub wyłączyć. Można przesuwać dźwięki w oktawie. Next, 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 next. Można wyłączyć oba dźwięki, przesunąć pożądaną ilość półtonów, na przykład 3, raz, 2, 3 i włączyć. Można też wyłączyć oktawę lub ją załączyć. Po wyłączeniu głównym przyciskiem włączenie oktawy wymaga podwójnego naciśnięcia.